Słuchaj, w jakiej atmosferze spędziłeś ostatniego Sylwestra?
No, nawaliłem się ostro, grubo. Sytuacja, w której cały rok pracowaliśmy za darmo, w końcu mieliśmy mieć sponsora, jeszcze wygraliśmy WCG, nie? I nagle słyszę, że jedni by sobie chcieli spróbować czegoś innego, tam z jednym miałem kosę, a dwóch się boi swoją dupę, no to tak nie fajnie to wyszło.
Z kim miałeś kosę?
No domyśl się, z kim miałem kosę.
No i słuchaj, ja się mogę domyślać, tak?
No.
Mam powiedzieć głośno?
No.
Z Wiktorem?
No.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak długo się znamy i chyba się nie trafimy w pewnych sytuacjach. No, jeżeli się znajdzie jakichś ogarniętych gości, to można dojechać ich, ale...
A z kim byś chciał ich dojechać? Masz w Polsce jakichś takich graczy, z którymi dałbyś radę?
No nie wiem. No, tam z kimś gadałem ostatnio, nawet wczoraj czy tam dzisiaj.
Kim? Ale Polak?
Nie, przyjadę na WCG Polska z Chińczykami.
Spółka. Rulon i spółka.
No miałem ochotę ich pocisnąć, pojechać i trochę opowiedzieć, ale stwierdziłem, że zwłaszcza po obejrzeniu kapitana drużyny, wielkiego wodza narodu i promotora, dobrego koszykarza, wyśmienitego sportowca i siłacza, że potem co on powiedział, że wywalili mnie on, bo słabo grałem, tak, coś takiego, to tak naprawdę on wziął winę i całą odpowiedzialność na siebie, tak, a każdy widział, jakie mają wyniki w ostatnim, jakieś super niewyjścia z grupy w stylu czwarte miejsce SWC, to też nie jest wielki sukces. Chyba wziął na siebie całą odpowiedzialność za tę zmianę swoją, tak, i doprowadził do tego, do czego chciał doprowadzić, no i teraz zbiera owoce, plony. Znaczy wiesz, te wszystkie argumenty, że to jest kwestia atmosfery w drużynie jakieś tam, no w tej drużynie nie było atmosfery nigdy. Poza tym jak wygrywaliśmy, zawsze były jakieś backstaby w plecy, robienie koło dupy i to była taka naturalna kolej rzeczy. Jak ktoś spieprzył jeden turniej, no to czterech się od niego odsuwało i był wielkim pokutnikiem przez turniej, wiesz, oczy pogardy, idziemy gdzieś, nie, <laughs> jakieś takie, więc no nie wiem, ja byłem do tego przyzwyczajony trochę, więc takie, to było takie zakłamane dla mnie.
Mhm.
No, ale tak naprawdę nie wiem, co ze sobą zrobić, nie? Zawsze miałem takie lekkie ADHD.
Czyli ADHD się po prostu męczy.
Nie jara mnie siedzenie w pracy od rana do wieczora i za bardzo nie wiedziałem, co mam zrobić.
No tak, a nie masz wrażenia, że obecnym FX-om brakuje takiej osoby z takim pazurem, jaki ty posiadałeś?
Myślę, że brakuje im osoby, która trzymałaby ich za mordę, no.
Czy Pasza... Okej, to, że się rozstałeś z Afixami, to jedna szuflada, tak?
Mhm.
Ale czy uważasz, że Pasza to jest najlepsza twoja alternatywa? Mogli kogoś wziąć lepszego? W Polsce?
No właśnie w tych całych rozmowach, to co mnie chyba najbardziej zabolało w rozmowach, to stwierdzenie, ja powiedziałem, że Pasza nie jest lepszy ode mnie i wiesz, oglądanie tych jego wywiadów na Cybersporcie, czy gdzie on tam ich udzielał, że on jest taki zajebisty i że on grając z najlepszymi, to on w ogóle nie myśli o tym, tak, że gra z dobrymi i gra swoje. No widzieliśmy, jak gra, no jest po prostu zesrany tam siedzi na tym lanie i nie wyogarnia, no.
Co sądzisz o tegorocznej formie twoich starych kolegów?
No widać, jakie mają wyniki.
Znaczy, to, że widać, to ja wiem, tak? Tylko mnie interesuje, co ty o tym sądzisz. Wiem, że jesteś bardzo sceptycznie nastawiony, znaczy sceptycznie, <laughs> posmarowałem. Wiem, że tak powiem, chłostę przyjęli z ust twych po pierwszych wynikach, jak nie wychodzili z grupy.
Kiedy? Gdzie przyjęli tą chłostę?
No tu i tam.
Gdzie?
No zgadnij.
Gdzie?
No zgadnij. No nieważne.
No nie wiem. U ciebie na Steamie?
Też.
<laughs> No to takie jedyne miejsce.
<laughs>
Tak publicznie się nie wypowiadałem na ten temat raczej.
No dobra, no to jak oceniasz całe te wyniki? I dlaczego jest jak jest?
No nie wiem, no stary, wydaje mi się, że się opierdalają. Tak, ale nie wiem.
Tak. Ja co robią?
Opierdalają się.
No ale się nie zrozumieliśmy. Prosiłem cię o coś.
No co?
Dobra, no.
Żeby nie przeklinał?
Też.
Kiedy? No ale to nie jest przekleństwo.
No, na początku. Okej.
No i to tak nie pomagało, no i z tymi taktykami już pod koniec tej mojej tam gry w teamie było tak, że nie robiliśmy nowych taktyk, po prostu się opierdalaliśmy, no.
Ty byłeś tą osobą, która wlewała żale na Ventrilo, czy wszyscy?
Nie, wszyscy tam. To bo zależnie od humoru był Lord z Tazem, wojna na jakiś, bo to najczęściej było robienie taktyk. Mojsza racja, twojsza ja, tak? I wiesz, i taktyka B50, godzina czasu, robimy taktykę. I po godzinie nagle jest wielka kłótnia, a później gramy mecz i już są jakieś wrzuty, że jeden się obraził, to się nie odzywa i pół treningu się nie odzywa, obrażony na innych i później ta trójka na Skype'ie, na Steamie sobie gada, że on się nie odzywa i na niego jest kosa i jest tak.
Ale właśnie ja się zastanawiam, tak, do mnie tam docierały informacje, że wy tam macie koc, że się kłócicie, że tak lubicie się średnio na jeże, ale widziałem was nie wiem, na lotnisku, na lanie, to cieszyliście papy, tam wchodziliście razem, taka...
Mm. No, w większości tak było, no. Poza chujowymi akcjami. Znaczy, no.
Mhm. Słabym jak chcemy.
No. To masakra.
Czyli ta magiczna dziura w biurku, którą kiedyś pokazałeś, to było właśnie w Speak?
Mm. Nie, to był akurat jakiś tam mój współpracownik, tam, który pracuje notabene w game hostingu, ten cały szef tych wszystkich serwerów, znaczy taki tam paź.
Mhm. No, paś.
Paź. <laughs>
No i co tam, co się stało, co zrobił?
No, zdenerwował się, te biurka z Ikei takie lightowe były, przez podkładkę przeszło, cios. Czekaj, SMS dostałem.
A co poczytujesz? Cybersport, Espanie, Counter-Strike.pl?
Nie no, czasami tak po turnieju wchodzę na Esmanię poczytać pojazd po FX, żebyś tam, wiesz, trochę hype'a, <laughs> uśmieszek. A tak, to patrzę na HLTV najbardziej, bo adrenalina strasznie nie.
No właśnie, dlaczego byś porównał adrenalinę, która jest na takich turniejach?
Tak ostatnio o tym myślałem, to jest zajebisty problem. Ładny, duży problem, nie?
Tylko daj mi skończyć, bo wiem, że w którym momencie mi przeszkodzisz i się wtrącisz.
No pokaż.
DSN, Sixer, Pasza, Markelow, ty. Uporządkuj, kto najbardziej kropi według ciebie zawty.
Najbardziej kropi Sixer, Jako Bóg internetu i <laughs> internetowych występów jeszcze z czasów, kiedy grałem.
Ty.
Na każdym PCW Sixer robił 30-40 fragów w pierdol typu 1-10, 1-10 i wiesz, ten fragowy z naszej strony, tam 1-14 na mapę.
<clears throat> No Łukasz.
No i Sixer na każdym PCW zawsze nas oprawia, więc myślę, że on.
Kto najlepiej prowadził grę?
Znaczy za czasów generała
Generała Taza.
Taza, dowódcy i kreatora całego sukcesu, mieliśmy chyba najlepsze wyniki, ale to nie zmienia faktu, że on dobrze to wodził, bo dowodzenie w tym jego czasie to było takie, że wjeżdżaliśmy na BSB, na Inferno, a tam pięciu kolesi już czeka gotowych, żeby już nas oprawić. Nie? Jakimś cudem wjeżdżaliśmy, strzelaliśmy te 5 headshotów, no i się kończyło.
No jak było wtedy? Jak się odpinacie od komputerów i pierwsze słowa po pół godziny jak wyglądają?
Nie ma słów, jest cisza, każdy pokój jest swoim temie. Ci, co słabiej zagrają, próbują się łasić do tych lepszych, tam pogadać, no dobra, no następnym razem, no bo czują się winni w jakimś tam stopniu. Masakra. Później już jest tak, że ci, co słabo, to się rozdzielają, są odrzuceni od stada. Piekło.
To naprawdę mieliście piekło w tym zespole.
To było piekło. No nie wiem, sytuacja była taka, że z Tazem przy wódzie przez internet, ja przy swoim kompie, on przy swoim, kieliszeczki na Ventrilo, wielka miłość.
Było. Jesteście z jednego miasta, dzieli was, poczekaj, niech ja pomyślę, 20-25 minut jazdy metrem i wpiliście przez Ventrilo?
Wielka miłość, wielka miłość. Jest jednego. No stary.
Załatwię ci koszulkę Fnatic, jak chcesz. Mam kumpla we Fnatic.
Nie chcę, też mam kumpli.
Tak?
No.
No, a no tak, bo ty znasz ich, ja zapomniałem.
<laughs>
Czy mówił, czemu odszedł ze Złotej Piątki?
Ja nie odszedłem.
Zostałeś wyrzucony.
Zostałem wydalony ze stada.
<laughs>
Przez generała, według jego opinii, według wodza prawie że Korei Południowej i całego świata.
Czemu w ogóle taką szyderą walić do niego?
No kurde, no nie chce mi się tam brać tych brudów, ale jego autopromocja, no muszę o tym powiedzieć, już wjechałem na ten temat, jego autopromocja na kapitana w naszej drużynie to jest coś, co mnie jara od zawsze.
Dobrze, to może tak subtelnie.
No sorry, w tej drużynie nie było kogoś takiego jak kapitan. Było pięciu kałmuków, którzy grali ze sobą, robili te taktyki. No i na turnieju był gość, który krzyczał taktyki. No i to był koleś, który nazywa się Strat Caller. No i kapitan wziął się stąd, że jakiś tam, wiesz, przed tymi turniejami Extreme Masters zawsze podchodzi do ciebie jakiś koleś i coś tam, jakieś pięć słów. Wszyscy, muszę to powiedzieć w swoim stylu, wyjebane. Siedzą przy komputerach, grają. Kapitan potrzebny. Wszyscy siedzą. Idź tas. <laughs> Musiałem to powiedzieć.
To był specjalny taki słaby program.
Dobrze, że nie wyprałem tych brudów wszystkich, tak mi ulżyło, że się powstrzymałem mniej więcej.
A dlaczego?
<laughs> Bo to takie chujowe, no.
Bawisz się gdzieś na jakiejś domówce, wpada Wiktor na imprezę.
Mhm. O.
Wchodzi czy wychodzi?
No, strzela mi jedną plombę, ja lecę na ścianę i koniec rozmowy.